No, jest mój profil. Amnezja, Mroczny Obłęd, czyli witam was w kolejnym odcinku. Zimowy kącik gracza. Dzisiaj sobie zagramy w Amnezję. Jeden odcinek z tej gry, ewentualnie drugi, jak się komuś spodoba. Muszę sobie ściszyć trochę, albo to później. Kontynuuj grę. Grałem tylko przez pierwsze 3 minuty, musiałem sprawdzić opcje i grafikę, tak więc nowa gra. Nowa gra i lecimy. Wczytywanie. Bardzo fajna muzyka.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.